Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Outlast. W poprzednim odcinku skończyliśmy w tym momencie. No i słuchajcie, nasz ojciec Martin postanowił nas zamknąć w izolatce. <laughs> Jak uroczo. Pełno, pełno tutaj spianek na suficie, na podłodze. E, tu już żeśmy już część czytali oczywiście. Ja sobie najwyżej tu jeszcze pokameruję, tak żeby na pewno wszystko się zapisało w naszym dzienniku. E, no i co, no to zacznijmy kolejny, kolejne nasze zmagania. Że jak podejdę tylko do drzwi, to od razu coś nam tutaj wszystko się otworzy. No, witaj. Johnny.
No more space. Alone. Leave me alone. Pulling me back. No more sleep. Get back! Get the fuck away from me!
Okej.
No, you can't look at me.
Okej. <clears throat> Aha. Ten pan sobie wali główką w ścianę. O Jezu, jaki ma ryj rozwalony. Tam też jakiś pan. Uuu. Kurczę, chyba trzeba będzie na nich uważać. Wolałbym się do nich nie zbliżać.
No more space.
Koniec, zostałem, przestań.
Leave me alone.
Sam, zostawcie mnie samego, okej. Czyli oni widocznie wszyscy byli poddawani tej hipnozie. Dobra, rozejrzyjmy się tu troszkę. Zanim zacz- zacznie mnie coś znowu gonić.
Że podejrzewam, że tu chyba będę musiał pójść. Czy nie? Nie ma tu interakcji na drzwi.
Too many voices. They pulling me back. No more sleep.
Jesteśmy w całej tej celi, znaczy w tym miejscu, gdzie wszyscy są więzieni.
They're in my blood and they want to get out. I can feel
Czuję to. Mhm. Tych drzwi nic nie ma. Jezus Maria!
space.
<laughs> Uuu. No, no, no. Nieźle mnie wystraszyłeś. Uch, co za buźka. <laughs> Nieprzyjemna.
Too many voices. They pulling me back. No more sleep.
Wolałbym się do niego nie zbliżać. Tam ktoś jest.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
As would I.
The preacher asked us not to.
Co?
It would be impolite.
Not here.
Nie tutaj.
We give him a running start.
There's an idea.
Space.
And when we kill him, we kill him slow.
Such patience.
I want his tongue and liver.
They are yours.
No, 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 no. Ja tutaj szwedzkiego bufetu nie otwieram. Wypraszam sobie, łapy ode mnie precz. A państwo to przedstawią mi się? Aha, to są ci bracia. O Jezu, oni są nadzy. <laughs> Widać ich <laughs> ptach, ptaki. <laughs> Dobra. Czyli to są ci, ci bracia. Aha, niech będą chcieli nas dopaść. <laughs> No nie za fajnie. Mam nadzieję, że... Shit. E, save jest. Super.
You look like you've seen a ghost.
No, bo dokładnie tak jest, wiesz? Chociaż wydaje mi się, że wy chyba jesteście w miarę normalni.
They're in my blood and they want to get out. Feel.
Tu można się schować.
Dobra. Tu nic nie zrobię. Przeszukajmy te wszystkie cele. Może coś tu ciekawego dla mnie będzie. Chętnie bym przyjął jakąś bateryjkę.
No more space alone.
Tam jest jakiś typ. No właśnie. Hej, hej, hej. Wstrzymaj te konie. <laughs> Dobrze, że go zobaczyłem od boku, bo tak bym się przestraszył.
Too many voices. They pulling me back. No more sleep.
Dobra, chodźmy tu. No, rozbij sobie czółko. Tam pan na wózku. Tam jest przejście. Ale nie wiem, czy ja na razie chcę. Czekajcie, muszę sobie poprawić słuchawkę. O Jezu. <laughs> On mnie przenika. Odejdź pan ode mnie. Tu ktoś sobie leży. Tam też ktoś w kącie leży. Tam nikogo nie ma. A pan na wózku będzie chciał na mnie wskoczyć?
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not.
Nie ufaj im. No, ktoś, dobra.
They were waiting for us in this place.
Nas czekali w tym miejscu, nie zrozumiał. Zawsze tu byli.
Billy understood. They've always been here.
Masakra, jeszcze palców mu brakuje u stóp, posrzywany cały. Boże. Powolutku. No ani jednej bateryjki. Żal.
They're in my blood and they want to get out.
Dobra, ile mamy czasu nagrania? <laughs> dziesięć minut. No to jeszcze dwadzieścia minut zostało. <laughs> Tam nic nie było, to tu trzeba otworzyć. Jezu!
God damn it!
Nie przejdę?
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! It's sick. You're sick.
Aha, nawet nie zdążyłem przeczytać tego.
Hey! No! Hey, you... Oh, I...
Kto do mnie hi? No nie wiem kto. Ktoś do mnie mówił hi. Mogę tu wejść? Nie. Dobra, idziemy. Gdzieś tu są drzwi. Nie, ale tu mogę przejść. O, dobrze, pan ochroniarz. Czy coś mi się pokazało? Tak. Mamy, moi drodzy, notatki do przeczytania. <laughs> Także bardzo dobry, bardzo dobry moment. Ech, chwileczkę, co tam pisało w nagłówku? E, ludobójcy są w, w przywoływaniu duchów. Aha. Okej. Pierdolę to miejsce. Serio? Kurwa. Umieranie to jedna z przyjemniejszych rzeczy, która mogłaby tu, których mógłbym tu doświadczyć. No, coś w tym jest. Coś w tym jest. Dokumenty nic, notatki wszystkie przeczytane. Aby wejść na krawędź przy ścianie, cały czas iść do przodu. Okej. No to idziemy. A gdzie byli tamci bracia? Jezu, oni tu chyba byli. No bo ja byłem tu na dole, nie?
No more space.
A oni byli tutaj.
Leave me alone.
Shit. Już mi się to nie podoba. Za głośno.
No more sleep.
Już nie chcę spać, dobra, chodźmy dalej.
Oh, you I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you. Mm.
Co? Wolę nie czekać. No ale tu były te dwa, ci dwaj bracia, co chcą mnie kropnąć. Aha. A co tu pisze? Nowe zadania. Idź śladami krwi. Follow the blood. E, good ways e, provides the way. Aha. Uuu, dekontaminacja. No dobra. Czy to jakieś trujące gazy może? Jesteśmy w bloku A. I mamy zapis. Jest coś pod schodami? Jest. Mam. Super.
Dobra, chodźmy do góry. Uhuhuhu. A ktoś szepcze. Idziemy za krwią. Ściekami. Ściekami, powiedział. Wraz z krwią można wydostać się tylko dołem, ściekami, ściekami. Uuu, okej. Down the... Mhm. A czy jest tam coś jeszcze? Mamy dokumenty. Bieremy je. Coś jeszcze? Dobra, przeczytajmy je sobie. Ech, dokumenty. Ech, ojciec Martin malujący palcami. Ech, od e, kogoś tam, ktoś tam do ktoś tam, ktoś tam. Temat. Terapia za pomocą sztuki. Pacjent, e, ojciec Martin e, Archimabaud. Aha. Helen. Co? Tak się rozpoczyna w ogóle jakiekolwiek maile? Albo w ogóle notatki? Twoje dane kontaktowe dostałam od doktora Zehrain z jakiegoś tam. <laughs> Piszę do ciebie w związku z podejściem do wspomagania terapii sztuką. Mój pacjent Martin Archmibaud, tak? Aha, czyli ten ojciec Martin to on jest takim pseudo-klerykiem. On jest po prostu najzwyklejszym pacjentem w takim bądź razie. Poczy- poczynił dzięki tej terapii ogromne postępy. No ja bym nie powiedział, skoro zrobił mi to, co zrobił. E, niestety, odkąd e, zakazano dalszego prowadzenia tego rodzaju ćwiczeń, w ciągu tygodnia jego schizofreniczny stan wraz z przekonaniem, że ktoś tam na górze go woła, niewyobrażalnie się pogorszyły. Mhm. No to fajne mi powołanie. E, proszę pozwolić mu malować palcami. Te kilka dolarów, które e, oszczędza się na farbie, są niczym w porównaniu z kosztem e, czego? Klozapiny, czyli chyba jakiegoś środka uspokajającego chyba. Nie rozumiem polityki, która kieruje się e, Murkoff, bo wygląda na to, że zakład e, C H C E by pacjenci stali się jeszcze bardziej odizolowani od świata. Proszę wziąć pod uwagę moje obserwacje. Doktor Nelly Wolfram. Okej. Także coś żeśmy się nowego dowiedzieli. Dobrze, on zaś o tym mazaniu do ściany. Super, super. Hmm, czyli musimy, musimy iść do ścieków. Czy po drugiej stronie jest coś jeszcze? Nie, wszystko zabite deskami. No to co, schodzimy na dół? Nie chcę tego robić. Ups. No, coś mi się tu kojarzy. I tu będą chyba gonitwy. No, tu będą gonitwy. Oj, moi drodzy, tu będą gonitwy.
They weren't experiments. They were rituals.
To była terapia.
A conjuring.
Okej. No, moi drodzy, tak, pamiętam ten etap, nie. O Jezu, to będę musiał spierdalać przed którymś z tych chyba braci. I ja coś chyba będę go musiał po prostu tu zamknąć. Ale w jaki sposób? Rozejrzyjmy się tu trochę. Tu jest to. Tam mogę to też zamknąć, ale co mi to tam da w razie W? Nic, tu się będę mógł schować jedynie. A jak z czasem stoimy, moi drodzy? dwadzieścia minut. Prawie, no niecałe dwadzieścia minut. Tak odliczam i odliczam. Powinienem się wziąć za granie. <laughs> Zamykając ze sobą drzwi, spowalniasz swoich oponentów. Tak, i to jest też ten moment, dla którego ta gra specjalnie mi o tym teraz przypomina. No. Także sprint i za siebie. <laughs> Dobrze. W takim razie chodźmy. Jezu, nie chcę. Obawiam się jak cholera. O cholera.
Ups. Welcome. E, chyba nie masz zamiaru mnie ciulnąć, co? Obserwuję cię. Jeszcze cię nagram. Nie wywiniesz się. Prokurator ci tego nie wybaczy.
I'd like you to stay quiet.
Chciałbym, żebyś był cicho. Dobrze, będę cicho. Jak sobie tego życzysz? Ale czy ja mógłbym tam wejść?
I'd like you to stay quiet.
Dobrze, będę cicho, tylko daj mi tam wejść, proszę cię. Tylko tam. Dobrze? Dobrze, widzę, że się rozumiemy. Na razie nim sobie nie będę zaprzątał głowy. A bateryjkę sobie wezmę. Dobra, ile mamy ich? Siedem. Dobra, bardzo dobry jest to, jest to bardzo dobra ilość. Podoba mi się to, jestem z tego naprawdę zadowolony bardzo, że znajduję ich aż tyle. Bo bylibyśmy w czarnej D.
I'd like you to stay quiet.
Security. Dobra, chodźmy dalej.
Had to shut down the gates. Trying to trap us in here.
O Jezu! Spierdalamy.
You're one of those Murkoff sons of bitches, aren't you? I want to show you something!
Nie chcę! Spadaj! Uciekamy stąd. Zamknij te drzwi. Wchodzimy tu. Dobra. Okej. No dobra. Ha.
Nie wiem, czy mogę już wyjść. Spróbujmy. Kurczę, jakby to można go było zamknąć. Hm. Ja nie kumam, po co my to... Chyba że mamy go specjalnie odciągnąć, żeby tam potem wrócić i coś znaleźć. Nie wiem, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, tam jest ten gościu, co chce, żeby był cicho. No dobrze, dobrze, dobrze. Tą pałkę sobie zostaw dla siebie. Szczerze ci to polecam.
I'd like you to stay quiet.
Dobrze, będę cicho. Dla ciebie to zrobię. Natomiast twój kolega jest dość impulsywny, ci powiem. Aha, ja już wiem, co trzeba zrobić. A nie, nie ma go. A wiecie, co ja myślałem? Ja wam powiem, co myślałem. Ja myślałem, że trzeba to będzie po prostu zrobić tak, że jak my się chowamy w tamtej szafce, czyli w celi po lewej stronie, on pójdzie na przestrzał, tak, tam gdzie wtedy polazł, i ja wtedy mogłem go na przykład zamknąć yy, tą kratą metalową, nie? I on może jakbym ją po prostu zatrzasnął, to może by jej nie otworzył. Yy, no ale <laughs> najwidoczniej yy, nie trzeba było robić takiego myku, trzeba po prostu zrobić tą sekwencję, no i faktycznie gdzieś nam gościu zniknął. Follow the blood. Świetnie. Tylko ja nie wiem, czy ktoś tu zaraz przyjdzie po tym, jak ja to uruchomię. Bateryjki też tu żadnej nie ma. Aby aktywować śluzę. Follow the blood. No dobra. Czekajcie. Jezus Maria, no idź ode mnie pan, co ty chcesz?
No dobrze, rozumiem, że chciałbyś, żeby był cicho. No ale co ty ode mnie zaś chcesz? No byłem cicho, co ty? Idziemy stąd. A. On taki niepozorny, moi drodzy, taki niepozorny, nie tetete, nie? Nie dyrydy, podszedł i mnie z, ten, z kija ten ciupnął. Dobrze, zapisywanko to mamy. Jak stoimy z czasem? Dobra, jedziemy dalej. dwadzieścia sześć minut, dołożę wam jakiś ekstra bonus <laughs> moich wrażeń. Security. Tak, tędy. Zobaczymy też troszkę.
That we did.
I'd say
Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desires.
Uuu.
But now,
Cztery.
Now,
now we indulge.
yes,
His tongue and his liver.
yours.
Aha.
Mine.
Moje. Ha, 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 ha. No, no, no. Witam panów z powrotem. A. Chyba mi nic nie zrobicie na razie. Aha, bo ja bym musiał tu przejść na drugą stronę. Witam, bracia. No dobra, cofnę się troszkę. Hmm, chyba że wiecie co? Skoro tu i tak już miałem zapis, a za chwilę się będzie robiło dosyć bardzo ciekawie, będzie akcja i trochę by to zleciało. Także wydaje mi się, że to jest w sumie dobry moment, żeby już sobie zakończyć ten dzisiejszy odcinek. Także ja bardzo was, bardzo was, <laughs> kuźwa. Także bardzo wam serdecznie dziękuję za to, że obejrzeliście i dotrwaliście do tego momentu. No i cóż, i widzimy się w następnym, to już naprawdę ekscytującym i emo- emocjonującym odcinku z tymi oto dwoma pan, państwu, tym panom. O Jezu, oni mają maczety? Co oni mają? Ja, oni mają maczety. No to mnie nieźle posikają w następnym odcinku, także <laughs> trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.